To jest absurd, żebyśmy w Konfederacji szukali wroga, tak jak PiS to czynił również kilka dni przed wyborami, bardzo mocno atakując Konfederację.
Damy głos naszym widzom, którzy zadawali pytania. I na początku pytanie jest Wolny Człowiek. Czy dołączy pan do Konfederacji i dlaczego tak albo nie?
Ja mam dobre relacje z Konfederacją, rozmawiałem z liderami. Ja widzę między nimi tam też różnice zdań i poglądów. To są przecież trzy oddzielne partie, różniące się jeszcze w wielu miejsc, wielu, wielu sprawach, które z powodów taktycznych bardziej, czyli progu wyborczego i utworzenia klubu w Sejmie, się połączyły. Nie mam żadnych złych intencji, zresztą byłem jedynym posłem Prawa i Sprawiedliwości, który głosował przeciwko usuwaniu Bosaka z funkcji wicemarszałka Sejmu. PiS chciał głosować za usunięciem Bosaka. W ostatniej chwili pan prezes po wielu godzinach przekonywań pozwolił wszystkim wyjąć karty do głosowania. To jest absurd, żebyśmy w Konfederacji szukali wroga, tak jak PiS to czynił również kilka dni przed wyborami, bardzo mocno atakując Konfederację. Zakładam, że siły prawicowe muszą się łączyć. Czy będą szły do wyborów, to jest kwestia odległa, za 3 lata, w ramach jednego szerokiego bloku, który pozwoli koalicję Donalda Tuska odsunąć. Czy dopiero będzie to się działo po wyborach, tworzenie sojuszu, to jest sprawa tylko analizy i pewnych kalkulacji, które muszą być brane na poważnie, na spokojnie, bez emocji pod uwagę. Natomiast nie zamierzam wstępować do Konfederacji, chociaż taką propozycję otrzymałem. Możemy realizować podobne cele, idąc bardzo szerokim frontem na prawicy. To jest ważniejsze niż tylko no może nawet kilkuprocentowe wzmocnienie Konfederacji.
Panie pośle, Czarny B zadał pytanie, czy najlepszym kandydatem na prezydenta z prawej strony sceny politycznej nie byłby Jacek Siewiera. I tutaj też wraca ten temat jak bumerang, czy na przykład obóz prezydencki, czy pewne frakcje nie wystawiłyby drugiego kandydata obok PiSu w tych wyborach.
No ale to cały czas obracamy się w tym jakimś takim zaklętym kręgu, że PiS chce kogoś namaścić, a my możemy coś na złość PiSowi zrobić. Ja pana Siewierę cenię, mam duży, duży szacunek do niego. To jest człowiek dużego formatu i to, co sugerował Bosak, co jest bliskie również mojemu myśleniu o szansach wyborczych prawicy, to takich ludzi, jeszcze może kilka osób byłbym w stanie wskazać, chociaż wskazywanie kogokolwiek w tej chwili to jest trochę pocałunek śmierci, należałoby wspólnie razem szeroko rozumiane środowiska prawicowe zebrać i ustalić, mamy do wyboru iluś kandydatów, na chłodno analizujmy, Czy my ich poprzemy, czy mamy do nich sympatię, czy oni są ludźmi, którzy są w stanie wzbudzić pozytywne emocje w społeczeństwie. Coraz częściej emocje, a nie kompetencje i kwalifikacje decydują. Czegoś takiego bym sobie życzył, tylko ze względu na postawę Prawa i Sprawiedliwości, czy personalnie prezesa Kaczyńskiego, nic takiego mieć pewnie miejsca nie będzie miało i takie osoby nawet bardzo kompetentne jak Jacek Siewiera pewnie w tym całym układzie się nie mieszczą.
Panie pośle, w związku z tym na koniec ostatnie pytanie ode mnie. Jeżeli prawica szeroko pojęta, czy też opozycja wobec rządu Donalda Tuska przegra te wybory, to widzi pan furtkę na to, żeby po tych wyborach powstał jeden nowy, nie wiem czy scalony, ale jakiś duży ruch, który zupełnie zmieni scenę polityczną, no bo to wtedy by mówiło, pewna formuła się wyczerpała.
Wydaje mi się, że pomimo tego, że PiS miał wiele sukcesów, utrzymanie się przez dwie kadencje przy władzy i wiele pozytywnych działań, które się udało zrealizować, w szczególności bardzo sobie cenię politykę społeczną, którą PiS realizował. I tutaj absolutnie trzeba wspomnieć Beatę Szydło, osobę, która z różnych powodów jest w tej chwili w PiSie ograniczana. Nie będę tego komentował, ale już w polskiej historii polityka społeczna będzie kojarzona nie z prezesem Kaczyńskim, tylko z Beatą Szydło i z jej premierowaniem. Natomiast ta formuła, w szczególności po błędach drugiej kadencji, się wyczerpała. Niech PiS, ja nie jestem wrogiem Prawa i Sprawiedliwości, żeby była sprawa jasna, tylko ja się twardo wypowiadam. Wydaje mi się, że opierając się na obiektywnych ocenach, jest to jakiś elektorat w miarę stabilny poparcia dla PiSu, chociaż będzie się kurczył ze względu na procesy demograficzne, bo starsze roczniki, które głównie głosowały na PiS, przechodzą do lepszego ze światów, że tak powiem, coraz bardziej. W związku z tym ta formacja będzie dalej istniała, ale nie ma już zdolności odzyskania władzy i nie ma zdolności przyciągania środowisk prawicowych czy centroprawicowych.
W związku z tym można powiedzieć, że zapowiada pan pewną rewolucję na prawicy.
I wydaje mi się, że w ciągu tych 3 lat, które mamy do wyborów parlamentarnych, tych najważniejszych, bo one de facto przesądzą, czy niezorganizowana prawica odda walkowerem Tuskowi i kręgom liberalnym, nie chcę do końca powiedzieć, że pilnującym interesu polskiego, odda władzę na następne kadencje i trudno będzie Polskę pozbierać i naprawić, czy wyciągnie wnioski z tego wszystkiego, również to, o czym mówię, i przeorganizuje się w taki sposób, żeby te złe rządy odsunąć od władzy.
Panie pośle, tutaj stawiamy kropkę i zadajemy to pytanie naszym widzom. Jak według was może wyglądać sytuacja prawicy w przyszłości? Oczywiście bardzo dziękujemy za obecność, za oglądanie. Również zachęcamy Państwa do zasubskrybowania kanału, zostawienia polubienia, no i właśnie opinii, bo jest ona dla nas bardzo, bardzo Ważna. Państwa i naszym gościem był pan Jan Ardanowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie Państwa. Pozdrawiam. Szczęść Boże.